Witaj, kochana. Dzisiaj porozmawiamy o tym, w jaki sposób tracimy swoją energię. Czyli innymi słowy, dlaczego dzieje się tak czasami lub może często, że źle się czujesz, że masz no taki gorszy dzień, jakieś smutki może, albo się denerwujesz, albo no jakieś negatywne sytuacje się pojawiają w twoim życiu, no dlaczego, albo dlaczego masz negatywne myśli o sobie, o swoim życiu, o przyszłości, czy o innych ludziach, tych bliskich, którzy ciebie otaczają. Więc spojrzymy się na to wszystko z poziomu energii. No bo jak wiesz, wszystko jest energią, tak? My jesteśmy energią, energia jest w nas, energia jest wokół nas. No i teraz jak my mamy niski poziom energii, no to właśnie gorzej się czujemy, czyli mamy wtedy negatywne myśli, takie negatywne emocje, no i automatycznie no, przyciągamy do siebie też jakieś takie tak zwane negatywne, ciężkie, trudne sytuacje. No jeśli się to taki stan przedłuża, no to nawet się pojawiają różnego rodzaju dolegliwości czy choroby. Natomiast jak mamy wysoki poziom energii, to wtedy mamy pozytywne myśli, mamy pozytywne emocje, też czujemy taką wdzięczność za wszystko, radość, no i oczywiście do swojego życia zapraszamy pozytywne doświadczenia, no i wokół nas również są pozytywni, pozytywni ludzie. No i teraz w związku z tym można powiedzieć, że jest, wycią- można wyciągnąć wniosek, że zależy nam na tym, aby utrzymywać wysoki poziom energii. No i teraz wysoki poziom energii my możemy utrzymywać poprzez różnego rodzaju też praktyki, czyli na przykład joga, medytacja, praktyka oddechu, taki świadomy oddech, prakty- różnego rodzaju techniki, praktyki oddechu, no oczywiście nauczenie swojego umysłu pozytywnych, pozytywnych myśli. No i też takie wysokowibracyjne jedzenie, czyli karmienie swojego ciała, swoich komóreczek wysokowibracyjnym jedzeniem. To wszystko powoduje, że my um, utrzymujemy wysoki poziom energii, no oczywiście pod warunkiem, że robimy to e, regularnie, tak, że to się stało naszym nawykiem, no naszą po prostu taką, e, takim nowym stylem życia. E, I Ale dzieje się również tak, że osoby, które pomimo, że już no, żyją na takim poziomie, już w taki sposób funkcjonują, to one również, oczywiście nie wszystkie, ale również takie osoby zauważają, że no, ta energia im jakoś spada. Bo praktykują na przykład rano i, i, i tam coś w ciągu dnia, dnia, ale później jakoś im ta energia no, jakby uciekała gdzieś, tak? No i o tym będziemy dzisiaj rozmawiały, gdzie ta energia ucieka, że jednak te samopoczucie zaczyna być gorsze. No a oczywiście osoby, które no jeszcze nie stosują tych praktyk takich wysokowibracyjnych, żeby utrzymywać tą wysoką energię, no to one no bardzo często mają no jeszcze trudniej, jeszcze gorzej, no bo ym, no przez to, że nie utrzymują tych wysokich wibracji tak świadomie poprzez zmianę stylu życia, no to i, i ucieka im jeszcze ta energia, no to te stany takie mm, trudne w życiu, złego samopoczucia mogą być dużo częstsze. No więc tutaj no wniosek jest oczywisty, że my potrzebujemy, żeby po pierwsze utrzymywać wysokie energie, no to stosujemy, stosujemy te wszystkie praktyki, ale również potrzebujemy wiedzieć, gdzie w ogóle my tracimy naszą energię. No i właśnie dzisiaj o tym będziemy rozmawiały, tak? Gdzie ucieka nasza energia. Więc takim bardzo częstym i powszechnym sposobem na utratę energii to jest oddawanie tej energii innym ludziom. Jak to się dzieje? Wiesz, wiele osób, które, szczególnie takie osoby, które nie oczyściły swojej przeszłości z tych negatywnych myśli, negatywnych przekonań, negatywnych emocji, pamięci negatywnych zdarzeń, które, które wibrują tak na poziomie komórkowym w nas, no to takie osoby mają poprzez to, że nie oczyściły tej przeszłości, one mają zablokowany kanał do jak gdyby pobierania, ale jakby, że ta energia ze źródła stworzenia no nie płynie i nie są wtedy w tak zwanym przepływie życia. No ja dlatego nagrywam kurs o pokochaniu siebie, który będzie udostępniony, no jak będzie gotowy, nie obiecuję jeszcze terminu, może to będzie za miesiąc, może za dwa. Jest to kurs, który pomoże, jeśli ty jeszcze nie zrobiłaś takich gruntownych porządków ze swoją przeszłością, no to on tutaj ci z pewnością pomoże. No i teraz tak, te osoby, które nie są w przepływie życia, czyli ta energia ze źródła no nie płynie w taki lekki sposób, no to o, takie osoby szukają energii gdzieś na zewnątrz siebie, bo im brakuje energii do życia, tak? Brakuje energii do życia, bo kiedy ta energia ze źródła płynie, no to my można powiedzieć jesteśmy na takiej fali życia, po prostu e, radości, lekkości, e, wszystko się fajnie dzieje. No jak ten kanał jeszcze nie jest w pełni oczyszczony, no to jest, no ja to nazywam takie up and down, czyli raz na górze, raz na dole, no ale już im bardziej kanał jest oczyszczony, tym więcej jest tych takich fajnych stanów e, i oczywiście e, takich no pożądanych doświadczeń, tych pozytywnych doświadczeń. No ale tak. Właśnie osoby, u których ten kanał jest mocno zanieczyszczony, one żeby przetrwać, no to jest no, normalny instynkt, który mamy w sobie, to szukają energii, no bo żyjemy dzięki energii. No i wtedy no, najczęściej się to dzieje w sposób nieświadomy, takie osoby szukają energii właśnie od innych osób. I mm, stosują, ja to nazywam tak zwane haki energetyczne, czyli wyszarpują energię od innych ludzi. E, I to się dzieje poprzez e, obwinianie. Czyli wiesz, e, obwinianie, najczęściej się to dzieje też no, z bliską osobą, tak? Nie zawsze oczywiście, ale, e, ale częste z bliską osobą, bo jest wtedy no, najłatwiej. I takie obwinianie, co ta osoba na przykład zrobiła, a czego nie zrobiła. No i teraz jak taka osoba się da na to złapać, to automatycznie oddaje energię. Czyli oddaje ją energię, bo albo się, jeżeli jesteś powiedzmy obwiniana, dam już taki przykład konkretny, jeżeli jesteś o coś obwiniana, no to wtedy najczęściej albo się denerwujesz, albo się jakoś tak obrażasz, wycofujesz, albo się czujesz możliwe, że winna i się przyznajesz do tego, mówisz, no tak, rzeczywiście to zrobiłam, ale w takim, wiesz, poczuciu winy. To wtedy jest również oddawanie energii. Ale denerwowanie jest również oddawaniem energii. Ja już Ci wytłumaczę, jak to działa, ponieważ to denerwowanie się, że na poziomie świadomym nam się wydaje, że ktoś nas oskarża no, bezpodstawnie i zaczynamy się denerwować. Zaczynamy się denerwować, mówimy, nie, to w ogóle tak, tak nie jest, zobacz i tak dalej. I tu się no, denerwujemy, bo zupełnie nie czujemy się w tym winne, ale Jeśli my się denerwujemy, to jednak ktoś nacisnął w jakiś słaby nasz punkt, w coś, co my schowałyśmy głęboko, nie chcemy tego w sobie widzieć i o, ta osoba jak na to, że tak powiem, naciska, to my się niby denerwujemy, ale tak naprawdę pod tym jest poczucie winy. Bo gdyby tego nie było, to ktoś nas może obwiniać, oskarżać, a my po prostu wiemy, że to jest jego, że to w ogóle nas nie dotyczy i ze spokojem mówimy, no ja rozumiem, że wiesz, no ty to tak widzisz, ja to widzę zupełnie inaczej. I jakby jest taki dystans, ale wiesz, dystans nie na wypieraniu emocji, bo tak też można, wiesz, są osoby, które po prostu się dystansują, ale w taki, wiesz, wyuczony schemat od dzieciństwa zamrażania, po prostu zamrażania emocji i taki niby dystans. No to jest, no to trzeba umieć rozpoznawać, tak? Ale już może nie będę w, ten, w tym kierunku szła, żeby no nie rozpraszać tych, wiesz, wątków. Więc i teraz tak, tak, jak się denerwujemy, to tak jak ja powiedziałam, pod tym jest to takie poczucie jednak winy, że coś tu jest na rzeczy. I najlepsze są przykłady. Ktoś ma, powiedzmy, masz dziecko, możesz nie mieć, ale dla przykładu, masz dziecko. I teraz twój partner czy twój mąż oskarża cię o to, że mm, krzyczysz na swoje dziecko bardzo często. Dlaczego ty ciągle na niego krzyczysz, czy na nią, tak, na córeczkę? Czemu ciągle krzyczysz? To po prostu tak nie może być, tak? No i ty się zaczynasz denerwować. Jak to w ogóle? Przecież ja, ja na nią nie krzyczę, tak? Czy na niego tyle tu po prostu robię dobrego i tak dalej. I ty masz na przykład takie poczucie, że no rzeczywiście z tym dzieckiem tyle spędzasz czasu i rozmawiasz i, i się bawisz, czy lekcje odrabiasz, czy no cokolwiek, tak? Ale no w takim sensie, że, że nie ma tych krzyków, jest naprawdę taka dbałość, opieka. Ale jednak czasami ci się zdarzy krzyknąć, tak? Czasami ci się zdarzy krzyknąć i ty nie masz w sobie na to akceptacji. Nie masz akceptacji, że czasami krzykniesz, tak? Masz jakieś takie wyobrażenie, że po prostu powinnaś być tak zwaną idealną mamą, która zawsze to dziecko kocha, przytuli, akceptuje, wytłumaczy, wiesz, książki jeszcze o świadomym rodzicielstwie przepięknie to tak właśnie pokazują, jak to się dzieciom robi krzywdę, jak się na nie krzyczy. No i tutaj po prostu, że trzeba tak, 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 no i ty się starasz jak możesz, no ale masz nieraz gorszy dzień, krzykniesz i absolutnie siebie za to nie lubisz, obwiniasz siebie za to.
Pomimo, że proporcjonalnie dużo, dużo dajesz fajne, dużo fajnych rzeczy temu dziecku dajesz. I teraz wtedy taka osoba ma na ciebie haka, dla, ale tylko i wyłącznie dlatego, że ty siebie, kochanie, za to obwiniasz. Hmm? Bo zobacz, my nie jesteśmy idealne, mamy za sobą jakąś przeszłość, tak? I e, po prostu normalne jest, że takie ludzkie, że tak powiem, no dopóki naprawdę już nie jesteśmy na takim flow, cały czas na tej fali życia, w przepływie, wszystko oczyszczone, kanał oczyszczony, energia ze źródła płynie, my jesteśmy tylko kanałem i tu w ogóle kreujemy sobie same piękne doświadczenia, tak? No, no jeszcze jeśli nie jesteśmy w tym punkcie, no to jednak różne jakieś tam takie zabrudzenia, że tak powiem, z przeszłości nie, niepooczyszczane jeszcze są w nas, no i to generuje, że my czasami nie wytrzymujemy i nawet na to przykładowo dziecko się denerwujemy. I tu trzeba, żeby ktoś cię nie wyhaczył na to, to nie obwiniać go o to, że on cię obwinia, <laughs> bo on, że tak powiem, ma do tego prawo, a ty, wiesz, fajnie jakbyś właśnie umiała się do tego zdystansować, tylko tu chodzi o to, kochanie, żeby siebie nie obwiniać, czyli dać sobie pełną akceptację, że na ten moment nie jestem idealna, może nawet nigdy nie będę, mam swoje słabe strony, staram się jak mogę, przechodzę jakieś różne procesy transformacji, ale idzie to w swoim tempie i no od czasu do czasu, raz częściej, raz mniej, ale jednak krzyknę i daję sobie pełne przyzwolenie na to, że nie jestem idealna. Jeśli ty tą cząstkę zaakceptujesz w sobie, że masz taką cząstkę, która się, to jest oczywiście tylko przykład, e, która, że czasami się denerwujesz i krzykniesz i masz na to przyzwolenie. Tak mam. Staram się jak mogę. To nie oznacza, że ja sobie daję przyzwolenie, że ja teraz mogę chodzić i pokrzykiwać na wszystkich, bo ja tak mam. Wiesz, no to jest czymś innym, to nie na tym polega, prawda, że ktoś ze sobą nic nie robi, tylko uważa, że on taki jest, bo on, bo on sobie krzyczy, nie? Bo miał trudne dzieciństwo. No, no to też nie, wiesz, no bo to jest ta inna skrajność, tak? Tu jednak chodzi o to, że my mamy brać odpowiedzialność za swoje emocje, przepraszać, więc też przeprosić to dziecko, czy przeprosić kogoś, jeśli się krzyknęło, bo się no po prostu nie wytrzymało, ale jednak dać sobie przyzwolenie, ja przepraszam, ale jednak no No wiem, że nie jestem idealna, akceptuję tą taką negatywną jak gdyby część siebie, taką jeszcze no nieuzdrowioną, a i robię co mogę, żeby to zmienić. I wtedy, jak ty będziesz miała akceptację, pełną akceptację w pełni, pełną akceptację w pełni, akceptację siebie całkowicie i tą jasną część, i tą taką ciemniejszą część, to nikt cię nie wyhaczy, kochanie, i nie oddasz energii, bo wtedy właśnie co się dzieje? Zobacz, jak, w jaki sposób tą energię oddajesz. Tak jeszcze chcę ci to wytłumaczyć, bo zobacz, kiedy ty się denerwujesz, tak, wściekasz, denerwujesz się na kogoś, że ktoś cię o coś oskarża, a ty ym, uważasz, że tego nie masz, a gdzieś głęboko jest to poczucie winy, to ta osoba pobiera ci energię poprzez to, że ona odczuwa na poziomie energetycznym satysfakcję, że cię złapała. I to jest takie, mm, wiesz, jak myśl, jak patrzysz na to logicznym umysłem, słuchasz tego logicznym umysłem, to to się może wydawać takie, no, nielogiczne, a to jest logiczne. Tylko ja ci teraz to wytłumaczę, bo tu nie chodzi o to, co jest widoczne, czyli widoczne jest na przykład, że ty się denerwujesz i ty się z tym nie zgadzasz, tylko pod spodem na poziomie energetycznym jest to twoje poczucie winy. Twoje poczucie winy, że ty jednak czujesz się winna, że czasami krzyczysz i ta osoba też na poziomie energetycznym odczuwa, że ty jednak się poczułaś winna, pomimo że sobie przykryweczkę dałaś dener- denerwowania się, czyli jak gdyby nie zgadzania się z tym, to i tak ta, cię, ta osoba cię czuje, że ona cię złapała, że ona cię złapała na tym poczuciu winy. Ona nie ma tego świadomego bardzo często, ale jednak to ma miejsce i energia do niej płynie. Jest satysfakcją, czuje się zwycięzcą. A tym bardziej, kiedy my się przyznamy do czegoś i powiemy, no tak, rzeczywiście tak zrobiłam, ale to przyznanie jest z poczucia winy. Różnica jest przyznania się do tego, że okej, ja rzeczywiście, no wiesz, coś zrobiłam, na przykład, no krzyknęłam, tak? Krzyknęłam, tak, prawda, przepraszam, przeprosiłam kogoś już może, albo przepraszam, ale nie z poczucia winy, takiego kurczenia się, że jestem niedobra, zła, tylko jest cząstka mnie, która absolutnie to akceptuje, bo to rozumie, to co tłumaczyłam chwilę wcześniej, a, ale jest oczywiście cząstka mnie, która bierze za to odpowiedzialność, no i przeprasza. Okej, więc to jest jeden ze sposobów na oddawanie swojej energii, łapanie się na takie haczyki energetyczne, ktoś właśnie takiego haka zarzuca i pobiera ci energię poprzez to obwinianie, no to co ci tutaj mm, opowiedziałam teraz.
Innym sposobem to jest to, kiedy my nie stawiamy granic, czyli dajemy przyzwolenie właśnie na jakieś krzyki, dajemy przyzwolenie drugiej osobie na to, że mówi nam, co mamy robić, czego nie mamy robić i tak dalej, i tak dalej. To jest takie przekraczanie naszych granic, a my nie potrafimy powiedzieć nie, nie zgadzam się na to, takie w mocy, wiesz, nie z poczucia winy albo coś, tylko takie naprawdę w mocy postawienie granicy i tutaj jakby zarządzanie po prostu tym, jaka ty jesteś, tak? Nie pozwalasz po prostu sobą jakoś tam sterować, manipulować, tak? Bo jeżeli na to pozwalasz, no to znowu automatycznie oddajesz energię. Kolejny sposób, w jaki tracimy energię, tak? Kolejna taka sytuacja, w jakich my tracimy naszą energię, to jest takie, że ta energia nie płynie do teraźniejszości, na realizację naszych marzeń, naszych pragnień, realizację jakiegoś projektu, rozmyślania o tym, praktyki już takiej, wiesz, już przekładanie tego na, na praktykę, na działanie, to ta energia jakby jest wtedy z nami. Natomiast jeśli my bardzo dużo myślimy o naszej przeszłości, o tym, co się wydarzyło, kto nam coś zrobił, albo nas zostawił, albo yy, nie wiem, właśnie nakrzyczał na nas, albo no to wiesz, jest tysiące wątków, każda z nas może mieć i my jesteśmy myślami ciągle w przeszłości, rozpamiętywanie czegoś sprzed dziesięciu lat, albo też czegoś dobrego, jak to było cudownie za dawnych czasów, jak miałam to czy tamto, czy coś tam było, o, to były czasy. Wiesz, <laughs> no tak się wygłupiam trochę. No to to jest energia płynie do czegoś, czego nie ma. Po prostu tracisz energię, kochanie. Jeśli to robisz oczywiście, jeśli to robisz, rozmyślasz o przeszłości, czy o negatywnie o przeszłości, czy pozytywnie, energia płynie w coś, w coś, co już nie ma, masz to za sobą i to jest utrata e, energii, tak? Również my bardzo często oddajemy energię innym poprzez myślenie o osob- o innych osobach. Ja nie mówię, żeby być tu, wiesz, egoistką i myśleć tylko o sobie, bo wszystkie skrajności nie są dobre. Ważna jest równowaga, tak? My myślimy o sobie przede wszystkim, o tym, żeby nam było dobrze, bo jak ja zawsze mówię, kiedy nam jest dobrze, kiedy my mamy zaspokojone potrzeby, mamy wysokie wibracje wtedy i my możemy Dzielić się tymi wysokimi wibracjami, czyli dawać energię innym i im pomagać. Jak my mamy jakieś totalne deficyty, no to, to z pustego w puste, w, w puste nie nalejesz, tak? Więc no, no wtedy trzeba jednak się mocno skupić na sobie, a ogólnie dojść do równowagi. Dbam o siebie, cały czas utrzymuję wysokie wibracje i wtedy też oczywiście pomagam, pomagam innym ludziom, tak? I tutaj, kochanie, tak jak wiemy, energia idzie za uwagą, czyli tam, gdzie my dajemy energię, to zasilamy i to się jakby, można powiedzieć, powiększa i my to też przyciągamy do swojego życia. No to jest jeszcze jakby taki inny troszkę temat, ale teraz e, zobacz, kiedy ty myślisz o innych, na przykład komuś się coś stało, ojejku, myślimy, jak to niedobrze i tak dalej, co tu zrobić, jak tutaj sobie pomóc i tak z jednej strony to jest szlachetne i my to oczywiście róbmy, ja mówię, ja nie, mu, nie mam na myśli, żeby tego w ogóle nie robić, tak? Ale w równowadze, bo są wiele kobiet, po prostu mnóstwo energii poświęca na taką rozmyślanie o innych, jak im pomóc, co tam im jeszcze poszukać, jakichś rozwiązań i tak dalej, i tak dalej, ale jak się zapomina o innych, to tamta osoba daje, dostaje energię od ciebie, ale ty nie zasilasz siebie i później słabniesz coraz bardziej, bo energia tam płynie do tej osoby, a nie dajesz dla równowagi też sobie. Więc myślmy o innych, pomagajmy im, ale również bardzo, bardzo, bardzo starajmy się pamiętać o tym, żeby myśleć o sobie i dawać tą energię też nam poprzez uwagę na sobie, na tym, co ja potrzebuję i tak dalej, i tak dalej. Tak, na nasze życie również. Energia też ucieka, kiedy my myślimy o innym, co oni nam zrobili, co on nam zrobił, a jak on się może tak zachowywać, a zobacz, jak ten sąsiad coś tam, wiesz, jak on wygląda, a jak tam ktoś coś powiedział, a i tak dalej, i tak dalej. To znowu energię dostają tamte osoby. Nawet jak ty te osoby negatywnie oceniasz, czyli to jest jak gdyby przeciwieństwo rozmyślania, w jaki sposób można komuś pomóc, ale to jest dokładnie ta sama utrata energii, bo i tak ta energia płynie do tamtej osoby i ona rośnie w piórka, że tak powiem. Kiedy my kogoś oceniamy nawet albo do kogoś to opowiadamy, albo w myślach, wiesz, film się kręci, myśl, wiesz, myśli płyną o tym właśnie, co ktoś zrobił, czego nie zrobił, albo nam, albo w ogóle jak on żyje. O jednej osobie, o drugiej, o piątej, o dziesiątej w ten sposób rozmyślamy, tam w głowie cały czas leci taki film, tak jak ja mówię, a i energia po prostu cudownie wycieka do tamtych osób. A my mamy skupiać się na sobie, W równowadze to, co mówiłam przed chwilą. No i taka ostatnia rzecz na dzisiaj, no to jest oczywiste, słynne oglądanie negatywnych wiadomości czy słuchanie. Wiesz, jeżeli ktoś e, e, słucha negatywnych wiadomości, które jest chyba, no ufam, że to dla Ciebie oczywiste, że e, to jest zabieranie energii, no bo w momencie, kiedy my słuchamy o czymś negatywnym, że to się dzieje, tamto, wiesz, tu ktoś tam umierają, tu coś, tu będzie gorzej, tu coś tam, wiesz, jakieś wojny, nie wiadomo, kataklizmy i tak dalej, i tak dalej, no to to e, wtedy, jak się tego słucha, te wiadomości powodują, że aktywują się w nas jakieś po prostu lęki albo denerwowania się, dlaczego tam coś tak, takiego w ogóle mówią i tak dalej. No i znowu energia płynie w te informacje. Nie w nas, nie na podwyższanie energii, tylko jest to utrata naszej energii. Więc dzisiejsze nagranie do przemyślenia, kochanie, zachęcam Cię, jak zawsze, żebyś sobie do natury poszła, bo to jest najbardziej wysokowibracyjne miejsce, albo jedno z najbardziej. Poszła sobie na spacer i może przemyślała, to jest moja inspiracja, przemyślała sobie to wszystko, co ja Ci teraz powiedziałam, zastanowiła się nad swoim życiem i właśnie przemyślała, gdzie tracisz swoją energię. Bo aby jej nie tracić, to przede wszystkim trzeba wiedzieć, gdzie ją tracimy. To już jest pierwszy krok do zmiany. Kiedy już świadomość tego, co się dzieje, jest pierwszym krokiem do zmiany. Aby Twoje życie było piękne, takie świetliste, radosne, czego oczywiście Ci z całego mojego serca życzę. Także, kochanie, dziękuję Ci bardzo za to, że mnie wysłuchałaś. Zachęcam Cię do tego, żebyś zasubskrybowała mój kanał, bo wtedy będziesz dostawała powiadomienia o, o jakichś takich kolejnych moich inspiracjach, jak również jeśli jeszcze nie pobrałaś mojej darmowej medytacji Połączenie z Matką Ziemią, to również Cię do tego zachęcam. Link jest poniżej tego nagrania, ponieważ słuchanie tej medytacji będzie Ci z pewnością pomagało w podnoszeniu Twoich wibracji. Przytulam Cię do serca i do usłyszenia kolejnym razem. Anabel Sanchez.